Ja wyjmuję z kieszeni, z portfela 100 złotych. Ona lajta puszcza. Ona mówi tak. Pokaż, że ja ci dam twoje 100 złotych do ręki, że ja ci daję 100 złotych. On już na troszeczkę wiesz.
Jaki? Co ty oszukujesz już?
O. I on
Tak nie oszukuj. Ty wczoraj...
tak
<laughs> Przepraszam bardzo.
Nikt nie uwierzy, że major pił przecież.
i on daje 100 złotych dla ciebie jako Natalka.
Kleiłeś wczoraj buty.
Ona daje dla jego.
Witam serdecznie.
A witam, witam, w ogóle witam się.
Witam, Meksykano z tej strony, a
Dla jego.
Rafatus tutaj, nie zdążyłem się przedstawić, witam.
miło, miło poznać.
Dla mnie. Ej, słuchajcie.
Dyskusja trwa, rozmowa ładna.
Witam, chyba dziewczyna.
Witam, Marlena.
I ja, ona mówi, pokazuj.
Rozpychali się internetowe.
On normalnie pokazuje, że to i mówi tak. To dała mnie Natalka.
Zależy, co mogłem pokazać.
A co ty mogłeś pokazać już?
No.
I ona później bierze te 100 złotych, chowa tu i pod siedzeniem oddaje jemu.
To już niespodzianka by była. Oni mieli kamerę, zaczepiali. U niego, bo jego właśnie kamera, lampka się zapalała zielona.
A jest nagrane, że ona dała jemu 100 złotych.
No tak, pan to, trzeba uważać na ludzi.
Na lajcie.
Nie, ja dla ciebie dała chyba, a nie dla mnie.
Ja. To już później dała 100 złotych.
50 zł.
Dla ciebie, ale w początku, jak ona nagrała i ciebie oszukała. I
No dobra, już na mnie będziesz? To dziękuję.
na ciebie nie będę. Ja na Natalkę, ja ciebie bronię, że jak ciebie oszukała. Ona.
Nie, ja potrafię tak. Widziałeś tyle filmów nagrałem.
I ona.
No widziałem, widziałem, widziałem.
Coś tego i trzeba.
Fanem jestem wielkim widzem, bez kitu.
I on przyjeżdża i on mnie to rozpowiada później.
O, dziękuję.
Na trzeźwo. Mnie to wiesz co? No tak o.
No zdenerwowało pana.
Podniosło. Podniosło. Ja oczy postawiłem, nic nie powiedziałem, tylko oczy postawiłem dęba.
Ale, przepraszam bardzo, chciałem jeszcze coś powiedzieć.
To pierwsza historia cały czas się ciągnie?
Ale ogółem chciałem przywitać.
Ta, o tej Natalce.
Ja słucham tylko.
I
Ja też słucham.
Ja chciałem, nie, bo tego ja jeszcze nic nie powiedziałem na ten temat.
No ja nic panu, ja słucham tutaj właśnie państwa.
Czy ja mogę?
na razie nie.
Ja nie rozrabiał,
Ja słucham.
Przegrał życie, kurwa.
będę, nie będę rozrabiał. Na pewno. Nie, po prostu chciałem się z tobą przywitać, bo teraz...
No przywitaj się, Marlenka, tutaj z panem majorem tej.
No, witam pana majora.
O, i ogółem, żebyś była szczęśliwa z tym chłopem. No tak, no ja mówię, ja...
No dziękuję panu, dziękuję pani bardzo, panu Wojtku.
No dziękuję.
Panie majorze.
Ja lubię po prostu co myślę, to potrafię powiedzieć.
I poszło weter, że
I jesteśmy szczęśliwi, nie, Rafał?
Tak.
To już no.
Poszło w
ona z początku daje jemu
Tak.
Nauczy się języka.
100 zł. Mnie to zdenerwowało. One do nas przyjeżdżają. Ja mówię, słuchaj kobieto.
Tego to już nie.